Siemanko, cały czas jesteśmy w Astanie, razem ze mną Footgol, prowadzący również kanał Fortuny, która nas tu zabrała. Astana, jest, jest tutaj strasznie gorąco i to jest jeden z elementów, o którym będziemy z wami chcieli dzisiaj porozmawiać. Nagrywamy to celowo przed meczem, żeby nie było, że usprawiedliwiamy wynik, albo że znamy wynik i pod to sobie możemy podłożyć teorię. Nie, nagrywamy to przed meczem, mecz zaczyna się za jakieś trzy godziny, także nie ma, że są tutaj jakieś ustawki. Znalazłem takie pięć głównych zagrożeń, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz odnośnie Legii, nawet z naszego doświadczenia, będąc tutaj, lecąc z drużyną i odczuwając na własnej skórze pewne, pewne niedogodności. Pierwsza to jest ta różnica czasu.
No tak, no generalnie zmiana tej strefy czasowej jest y, bardzo irytująca, że tak powiem. Piłkarze sami też muszą funkcjonować według czasu polskiego, no bo nie było tutaj tyle czasu na aklimatyzację, żeby byli w stanie tak naprawdę tutaj się dostosować do tych warunków.
Dokładnie.
No i jest to na pewno męczące. Y, ciężej tutaj ten rytm dnia złapać, no i tym bardziej, że funkcjonuje się teraz, wstaje się w środku dnia i wiadomo, że wtedy jest to zupełnie inna sprawa.
Do, dokładnie, bo to się może wydawać zza komputera, że no to jest, no co, no po prostu wstajesz sobie później, ale wiecie, no tak naprawdę kładziemy się tutaj spać o godzinie powiedzmy drugiej czasu lokalnego, więc zaraz się rozwidnia. Zegar biologiczny też jakoś odczuwa to na sto procent, no my dzisiaj chodzimy zmęczeni, raz, że to kwestia wczorajszego wieczoru pewnie, a dwa, że jest tutaj po prostu naprawdę dziwnie się funkcjonuje, mając dwie różne strefy czasowe. Drugi ważny problem to temperatura. Dzisiaj jest strasznie gorąco. Krótki spacer i czuliśmy się jak po sesji treningowej.
No tak. No nie tylko, że jest właśnie gorąco, ale do tego nie ma praktycznie żadnego wiatru. Oddychać się, się praktycznie nie da. Nie wyobrażam sobie w ogóle przebiec z jednej, z jednego końca ulicy na drugi, a co dopiero biegać przez dziewięćdziesiąt minut po boisku.
Dokładnie. Tak, można się śmiać, że niedziela siedemnasta, słońce, pogoda nie sprzyja, ale naprawdę tu jest duszno, jest parno, jest gorąco.
Tak.
I, a trzeci problem, który jest, nazywa się stadion. Czytałem dzisiaj opinię, że ta blacha strasznie się nagrzewa, tam w środku jest jak w kominie, przez co jest jeszcze bardziej gorąco. Oni celowo przymykają trochę dach, żeby jeszcze było trudniej oddychać zawodnikom. Sami są do tego przyzwyczajeni. No, myślisz, że <laughs> jeżeli my odczuwamy to nawet zwycz- zwyczajnie na ulicy, no to myślę, że piłkarze na murawie będą mieli nie za ciekawie.
No oczywiście. Piłkarze Legii przyzwyczajeni do warunków takich, jak są, jakie są w Polsce, no będą mieli tutaj naprawdę ciężko. Kazachowie oczywiście grają w takich warunkach już od lat. No i to nie jest przypadek oczywiście, że tutaj potykały się takie drużyny jak Atletico, jak Benfica, jak Galatasaray w Lidze Mistrzów. Nie jest to przypadek, że właśnie te drużyny traciły punkty w meczach w Astanie.
Dokładnie. I tu przechodzimy do czwartego punktu, czyli murawa na tym stadionie. To jest sztuczna murawa, ale zaznaczmy, że to nie jest nowoczesna sztuczna murawa, tylko taka, jaką widzimy mniej więcej na Orlikach. Więc piłkarze mówią, że no jest to takie trochę amatorskie podłoże. Do tego oni ją strasznie zlewają wodą, żeby było ślisko, żeby ta piłka się inaczej odbijała.
I to też niby, to są te detale, ale one mogą, mogą rzutować.
Tak.
To miejsce jako całokształt, można powiedzieć, pogoda, stadion, murawa i zmiana czasu. I dodajmy do tego piąty punkt, chociaż już nie do końca związany z Astaną. Te transfery są dość świeże. Wątpię, szczerze mówiąc, że nabytki, które pojawiły się <laughs> parę dni temu w klubie, odegrają w tym spotka- w tym spotkaniu dzisiejszym jakąkolwiek rolę, ale ciężko chyba zgrać ekipę, tym bardziej, że widzimy też, że no w Ekstraklasie nie idzie to morale takie może być chwiejne.
Tak. Dokładnie, a tym bardziej, że Astana jest już w trakcie sezonu, teraz y, y, idzie po mistrzostwo, ma już za sobą podob- m, około dwudziestu kolejek, z tego co mi wiadomo, nie wiem teraz dokładnie, ale około dwadzieścia kolejek ma już za sobą.
Mhm.
Oni są w tym rytmie, a Legia, jak zobaczymy skład, jakim teraz grała w Ekstraklasie, przed meczu z Koroną, a ten, w którym zdobywali mistrzostwo, no to jednak są to szczególnie w ofensywie, tak, różne drużyny i, i rzeczywiście to też może mieć znaczenie.
Dokładnie. My za chwilkę spadamy na mecz. Na kanale Fortuny znajdziecie nasze reakcje z tego meczu, na kanale Mateusza znajdziecie naszą pogadankę dzisiaj o transferach, a my widzimy się po meczu i zobaczymy, jakie będziemy mieli wtedy nastroje. O kurwa, kasuj go, kasuj go! O kurwa! Nie! Nie! No i jesteśmy po meczu i trzeba przyznać, że większość z tych zmartwień się potwierdziła.
No tak, tylko jednej nie uwzględniliśmy tak naprawdę przed tym wszystkim, że Astana to nie jest przypadkowa drużyna.
Hmm.
Pod kątem sportowym naprawdę dzisiaj pokazali, szczególnie w ofensywie, duet Twumasi z tym napastnikiem, <laughs> teraz zapomniałem.
Jak on się nazywa? Napadzior, bo to Kabananga.
Kabananga.
Naprawdę, co to, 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 to zagrożenie powinniśmy dodać jeszcze jako kolejne, bo tak, murawa się sprawdziła, ta piłka odbijała się zupełnie inaczej. E, tam nie dało się oddychać nawet na trybunach. Siedzieliśmy naprawdę, uwierzcie nam, że tam po prostu w końcówce się to przewiało trochę.
Tak.
Druga połowa już była lepsza, ale w pierwszej...
Ostatnie piętnaście minut, yy, ostatnie piętnaście minut było takie, że już się dało przynajmniej oddychać i tak dalej, no ale...
Wiesz, co jest najgorsze? Że tak patrzę na to trzy jeden i w sumie dobrze, że to jest trzy jeden. Dobrze, że nam wpadła ta bramka. Mieliśmy oczywiście kilka szans, ale Astana miała ich jednak znacznie więcej.
No tak, tak. No w pierwszej połowie można powiedzieć, że Legia była bardzo nieskuteczna, bo było kilka takich okazji, no dosłownie kilka, ale jednak były to takie okazje już pełną gębą, takie stuprocentowe.
Mm, takie dwie, no, te dwie tam takie były, że się naprawdę już...
Tak, dokładnie. A Astana wtedy strzelała, w drugiej połowie znowu Astana miała mnóstwo okazji, które powinny być zwieńczone bramką.
Tak. Szkoda, naprawdę szkoda. Będzie bardzo ciężko. Nie chcę nawet typować na razie przebiegu tego rewanżu.
Mam nadzieję, że gra będzie wyglądała zupełnie inaczej, bo jeżeli nie, no to ciężko myśleć o dwubramkowym zwycięstwie. Też o czym nie wspomnieliśmy przed meczem, co już teraz możemy na sto procent powiedzieć, jest strasznie głośne są te trybuny, te Azjaci, te, ten azjatycki doping, jak to nazywamy, jest po prostu głośno, nie jest zbyt zorganizowany, tam może skakało w młynie, nie wiem, pięćdziesiąt osób, ale cały stadion walił takimi klaskaczami, cały stadion piszczał, darł się, legionistów nie było słychać.
Garstka. Tak.
I powiem, mnie, mnie to triggerowało, mnie to denerwowało.
No, bardzo charakterystyczny doping i też było bardzo ciekawie to doznać tego na własnej skórze.
To prawda, to prawda.
No, co kraj to obyczaj, no i w Europie mamy inne dopingowanie, tutaj jednak przenoszenie wuwuzeli na mecz i tak dalej. Przychodzenie w koszulkach klubowych jest całkowitą normą i ciekawe było też coś takiego poznać.
Tak, to prawda. Także dzięki y, dla Fortuny za zaproszenie. Wbijajcie, chcecie zobaczyć nasze reakcje z meczu, a myślę, że, że warto, bo, bo działo się, były zwroty akcji. Macie link na samym końcu, macie link w odnośniku, na kanale Fortuny jest wrzucony. Zapraszam też do Mateusza, u niego też materiał z wyjazdu, także no od każdej strony możecie poznać, co tu się działo. A my chyba co, no probierze musimy zacytować, <laughs> bo, bo co nam innego pozostało. Na razie.